Świeci lampka na mikrofonie? Świeci. To możemy rozmawiać. Witajcie. W tym filmiku chciałem opowiedzieć, co udało mi się wczoraj dostać na skupie złomu. Pod tym filmem w opisie będziecie mieli link do oryginalnego zdjęcia, skąd ta rzecz, którą dostałem, pochodzi, jak wyglądała całość elektroniki. A teraz skupimy się nad tą rzeczą, którą otrzymałem. Otóż mam tutaj piętnaście układów scalonych, które dostałem wczoraj na skupie złomu. Układy scalone są nowe, na wyciągnięte z jakiegoś starego komputera przemysłowego. Były one w podstawkach, więc nie trzeba było ich wylutowywać, tylko po prostu delikatnie wyjąć. I tym sposobem otrzymałem piętnaście układów scalonych. Są tutaj, jest pięć rodzajów, po trzy sztuki. Jest układ U L N dwadzieścia zero trzy A. Kolejny to jest S N siedemdziesiąt cztery L zero L S zero dwa N. Kolejny to jest S N dwadzieścia cztery L S osiemdziesiąt sześć A N. Kolejny to jest S N siedemdziesiąt cztery L S czternaście N i S N siedemdziesiąt cztery L S dziesięć N. No to są układy scalone, które mają w swojej strukturze w większości bramki, no i y, służą do cyfrowego przetwarzania danych, do sterowania po prostu jakąś prostą automatyką. Tak jak mówię, był to jakiś taki stary komputer, który już był uszkodzony, zmiażdżony, wręcz ze swoją obudową, po prostu w stercie złomu. No i pytałem się wczoraj na skupie złomu, yy, ile mam zapłacić za te układy scalone. Byłem na tym skupie złomu, tam jest ogromny plac. Yy, przejście tego placu zajmuje kilka minut. Nie będę mówić nazwy firmy, bo nie chcę, żeby tam filmować czy, czy cokolwiek w, w tym zakresie, żeby było prowadzone. Pytam pani w biurze, ile mam zapłacić za te układy. Ona patrzy na wagę, mówi, że na wadze nic nie ma. Ja mówię, tu w ręce mam te układy. A pani mówi, nie, to tak mało waży, to niech sobie pan weźmie, nic pan nie płaci. No to ja mówię, dziękuję bardzo. Już nie pierwszy raz taka sytuacja mnie spotkała, że jakiś element czy jakieś części po prostu na tym złomie dostaję za darmo, jeżeli po prostu mniej niż kilogram to waży.
Na tym skupie złomu też często wyrzucają jakieś linie przemysłowe od produkcji mebli z jakichś zakładów meblowych. W tamtym roku na przykład piorun uderzył w taki zakład i poszła na złom cała linia produkcyjna za milion złotych i można było sobie za trzy złote od kilograma kupić yy, no jakieś tam elementy, czy elektronikę, czy jakieś mechaniczne silniki, inne takie rzeczy, chociaż te silniki krokowe i tego typu podzespoły to już były powyciągane, jak ja tam przyjechałem. No ale były yy, właśnie płytki drukowane, duże komputery yy, z układami japońskimi, które, yy, no, które sterowały tymi silnikami krokowymi i tymi mechanizmami po prostu, napędzanymi silnikami. No też można było to wziąć, no ale nie wiadomo, po takim uderzeniu pioruna, no to, to mogło być wszystko uszkodzone. To się w to nie bawiłem, no ale sam fakt, że za tak duże pieniądze coś może pójść na złom. No i różne takie rzeczy są. Kiedyś był sterownik od samochodu elektrycznego, też takie różne układy, te, które się dało poodkręcać, były takie kostki, takie duże tranzystory, których się nawet nie da kupić, bo one na specjalną serię, na specjalne zamówienie tylko tego zakładu produkującego samochody i te obwody elektroniczne do samochodów elektrycznych, to było produkowane na ich zlecenie, no i nie było tego ani na AliExpress, ani na Allegro do kupienia. Czasami taka część może się przydać do jakiegoś tam własnego projektu, powiedzmy. No i to by było na tyle. Zachęcam Was również, żeby chodzić właśnie na skup złomu. Kiedyś było tego więcej, ale teraz też się trafia elektronika. Jeżeli macie takie hobby, lubicie coś sobie majsterkować, coś później z tego zrobić, jakiś sterownik, czy się coś pouczyć, powiedzmy, na temat działania podstawowego układów scalonych, czy tranzystorów, czy podzespołów elektronicznych, no to jest to tanie źródło, skup złomu to jest tanie źródło pozyskiwania używanych części elektronicznych. No i z tą myślą Was zostawię. Napiszcie może w komentarzach, co o tym myślicie. Ja się do tego odniosę w wolnej chwili. No i co? Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!